Niektórzy ludzie nie wierzą, że gdy medycyna zawodzi, można pomóc drugiemu człowiekowi energią. Niestety, często się mylą.
Znany z cudownych uzdrowień, mistrz bioenergoterapii Ireneusz Stobiecki to ostatnia nadzieja chorych. Jego księgi uzdrowień to setki cudów.
Polish Radio, Chicago.
Zachorował na chorobę Bergera. Jego palec u lewej ręki był opuchnięty i obolały. Lekarze orzekli, że niezbędna jest amputacja palca.
Polish Radio, Chicago.
Nie mógł się z tym pogodzić. Był przecież jeszcze młodym mężczyzną i żal mu było rozstawać się z palcem. Udał się po pomoc do uzdrowiciela. Posłuchajmy wypowiedzi kolejnej uzdrowionej osoby przez Ireneusza Stobieckiego.
Berger jest to choroba taka, która się nie cofa. To jest choroba postępująca, na to nie ma lekarstwa, na to nic się nie da zrobić. Jedyne wyjście jest uciąć. I pewna znajoma poleciła mi, żebym się udał do pana Ireneusza Stobieckiego. Więc praktycznie natychmiast zadzwoniłem, umówiłem wizytę. Umówiłem się z panem Ireneuszem. Pan Ireneusz zaczął robić mi tą terapię, więc odczułem potworny gorąc w tą rękę. Ciepło takie, tak jakby odpływało coś, tak jakby odchodziło coś, upuszczało się ze mnie. Właśnie w tą rękę, a zwłaszcza w ten palec. Po tym pierwszej terapii była znaczna poprawa, że już nie musiałem, do tego stopnia, że nie musiałem brać już tabletek przeciwbólowych żadnych. A po drugiej terapii już w ogóle całkowicie palec zupełnie wrócił do normy. Dzięki panu Irkowi wszystko jest ok. Najgorsze, <laughs> najzabawniejsze w tym wszystkim, po tym wszystkim, po tych terapiach, poszedłem do lekarza i lekarz mówi, a jak tam palec? Ja mu wyciągnąłem obydwie ręce i mówię, który? Więc on w ogóle nie wiedział, o co chodzi. I aż z wrażenia zawołał pielęgniarkę taką, która też mnie zna i mówi, chodź zobacz, zobacz, zobacz jego palca. Ty widziałeś tego palca, jak on wyglądał? Ta pielęgniarka też w ogóle nie mogła poznać, który to ten palec był w takim stanie, a nie innym.
Także kompletne zdziwienie dla lekarza i ta pani doktor, która definitywnie stwierdziła, że to jest berger i nic się tu nie da zrobić z tym, stała się nieuchwytna. Okazuje się, że nie było szans się z nią spotkać, więc się już z nią nie spotkałem, tylko mojego lekarza prosiłem, który mnie prowadzi, żeby jej przekazał, jak palec wygląda obecnie. A ona go chciała po prostu uciąć. Jednak są ludzie, którzy są w stanie pomóc, a nie skazywać od razu na inwalidztwo. Dlatego stokrotne dzięki za to, co pan Irek zrobił dla mnie.
Pan darzy głębokim szacunkiem lekarzy chirurgów, którzy chcieli uciąć mu palec.
Polish Radio, Chicago.
I uważa, że są oni wspaniali w swoim zawodzie, jednak dziś dziękuję losowi, że skierował go do uzdrowiciela, który uchronił go od tego zabiegu. Osoby zainteresowane spotkaniem z dyplomowanym mistrzem bioenergoterapii Ireneuszem Stobieckim mogą zamówić wizytę dzwoniąc 773 283 1505 283 1505.